Skandaliczne słowa, wybuch złości i zawiadomienie do Komisji Etyki. Czy Jarosław Kaczyński poniesie konsekwencje za swoje zachowanie w Sejmie? Cześć, tu Alicja, na kanale Plotki Gwiazdy przedstawiam Wam dziś temat, który odbił się szerokim echem w całej Polsce. Choć uroczystość zaprzysiężenia nowego prezydenta R P Karola Nawrockiego miała być chwilą jedności i powagi, to wydarzenie to zostało niestety przyćmione przez zachowanie jednej osoby, Jarosława Kaczyńskiego. Prezes PiS, mimo urazu ręki, wziął udział w uroczystościach. Ale to, co wydarzyło się po zakończeniu oficjalnej części, zaskoczyło nawet jego przeciwników. W środę w Sejmie odbyło się Zgromadzenie Narodowe, podczas którego Karol Nawrocki złożył przysięgę prezydencką i oficjalnie objął urząd głowy państwa. W uroczystości wzięli udział najważniejsi politycy, od ustępującego prezydenta Andrzeja Dudy po liderów największych partii. Jednak uwagę mediów przyciągnął Jarosław Kaczyński, który przybył z ręką w temblaku. Choć nie podano przyczyn urazu, prezes Prawa i Sprawiedliwości był aktywny, udzielał komentarzy i zaskakująco często pojawiał się przed kamerami. To właśnie wtedy, na sejmowym korytarzu, doszło do incydentu, który dziś komentuje cała Polska. Po zakończeniu uroczystości Kaczyński rozmawiał z dziennikarzami, między innymi komentując zaprzysiężenie nowego prezydenta. Przy okazji, jak zwykle, nie szczędził krytyki wobec obecnego rządu, zarzucając mu zupełne zniszczenie konstytucji i praworządności. Jednak to nie słowa o konstytucji wywołały burzę. W trakcie rozmowy pytanie zadał dziennikarz T V N dwadzieścia cztery Radomir Łyt. Pomiędzy nim a posłanką PiS Joanną Lichocką doszło do krótkiej wymiany zdań. Wtedy do sytuacji włączył się Jarosław Kaczyński i, jak relacjonowano, podniesionym tonem powiedział: Niech pan się wobec kobiet jednak inaczej zachowuje. Ja z chamami nie rozmawiam, pan jest chamem. Te słowa padły w obecności wielu dziennikarzy i polityków. Reakcje były natychmiastowe, od szoku po potępienie. Zachowanie prezesa PiS wywołało falę krytyki. Dziennikarze uznali je za skrajnie nieprofesjonalne i naruszające granice debaty publicznej. Na te słowa nie pozostał obojętny europoseł Koalicji Obywatelskiej Krzysztof Brejza. Polityk złożył formalne zawiadomienie do Sejmowej Komisji Etyki, wskazując, że Kaczyński naruszył zasady etyki poselskiej oraz konstytucyjne prawa obywatelskie. Obraźliwe określenie wobec dziennikarza wykonującego swoje obowiązki służbowe narusza nie tylko zasady etyki, ale i wolność słowa, napisał w uzasadnieniu Brejza. W dokumencie zwrócono również uwagę na fakt, że zachowanie Kaczyńskiego może budzić obawy wśród dziennikarzy, którzy mają konstytucyjne prawo zadawać pytania i domagać się odpowiedzi od osób sprawujących funkcje publiczne.
Zdaniem Brejzy, nie tylko urażono konkretnego reportera, ale też podważono zaufanie do instytucji parlamentu. W jego opinii, należyte ukaranie lidera PiS mogłoby zapobiec podobnym incydentom w przyszłości i przywrócić elementarny szacunek w debacie publicznej. Cała sprawa może mieć swój ciąg dalszy. Komisja Etyki Poselskiej będzie musiała zająć stanowisko wobec wniosku europosła K O. Z kolei opinia publiczna już teraz nie kryje oburzenia. Czy Jarosław Kaczyński zostanie pociągnięty do odpowiedzialności? Czy wydarzenia z sejmowego korytarza staną się punktem zwrotnym w dyskusji o granicach zachowań parlamentarzystów? Jeśli uważasz, że politycy powinni odpowiadać za swoje słowa, daj znać w komentarzu. Subskrybuj mój kanał Alicja, Plotki Gwiazdy, by nie przegapić kolejnych burzliwych wydarzeń ze świata polityki i mediów. Do usłyszenia.